Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Yy, nagrywamy, to jest mój będzie pierwszy Q and A, także zapraszam wszystkich do oglądania i proszę o wyrozumiałość, bo może mi to nie za bardzo wyjść. No i będzie śmiesznie, powinno być śmiesznie, no to zapraszam. No.
Jaką nazwę otrzymałby twój luksusowy jacht?
Mój luksusowy jacht otrzymałby nazwę Przeminęło z wiatrem.
Jaki owoc jesz najczęściej?
Najczęściej jem mango.
Jakie pytanie sobie często zadajesz?
Najczęściej sobie zadaję pytanie, czy ja to może ja, czy ja to może mord. Nie wiem.
Czy uważasz, że nasz los jest z góry zaplanowany?
Myślę, że nasz los jest zaplanowany z góry i nie ma co świrować pawiana, tylko siedzieć na dupie i czekać na to, co będzie dalej.
Czy obawiasz się przyszłości?
W przyszłości obawiam się, bo mogę niechcący, ale z Madagaskaru przedostać się nie wiem gdzie, mogą mnie wyeksmitować, no to nie wiem, co ze mną będzie.
Najbardziej niebezpieczna rzecz zrobiona przez ciebie.
Kupa, kupa najbardziej niebezpieczna rzecz.
A dlaczego?
No bo słuchaj, siadam na kibel, robię kupę, no i patrz. No jak patrzę się w dół, no to widzę takie brązowe, takie, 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 o, takie kuleczki. A ja nienawidzę tego po prostu, a ten zapach to mnie dobija, no to nie lubię tego po prostu, ale jak trzeba, to trzeba, no.
Jaką maskę założysz, wybierając się na bal maskowy?
No, a co wy myślicie? Zobaczcie tu. Króla Juliana, oczywiście, za króla Juliana, no.
Skąd wiesz, że się zakochujesz?
Nie wiem, nie wiem, czy się zakochuje, może to jest fałsz, kto wie.
Powiedz, co to znaczy dobry przyjaciel.
Dobry przyjaciel to znaczy, który myje mi nogi, smaruje mi pachy, no i jest zawsze u mnie przy nodze, tak zwany mord.
Czy byś zabrał na bezludną... Co byś zabrał na bezludną wyspę?
Na bezludną wyspę zabrałbym z sobą mojego najlepszego przyjaciela Morta, moją ukochaną Marlenkę, no i oczywiście zabrałbym ze sobą tableta, na którym mógłbym, no, na którym mógłbym sobie filmiki oglądać wasze i zdobywać pomysły, jak tu następny nakręcić Q and A.
Jak przedstawia się twój idealny styl życia?
Mój, także moim idealnym stylem życia jestem ja.
Czy wierzysz w horoskopy?
Absolutnie nie wierzę, bo to jest bzdura.
Jaką książkę według Ciebie powinien każdy przeczytać?
No to słuchajcie ludzie uważnie. Nie czytajcie żadnych Harry Potterów ani nic, bo to jest strata czasu. Jeśli chcecie poczytać dobrą książkę, polecam wam Zniszcz ten dziennik.
Co pomaga Ci lepiej zasnąć?
Lokomotyw, a coś innego.
Co lubisz zrobić w deszczowe dni?
W deszczowe dni, no to kopię morta po tyłku kopię go.
Czyli tak jak zawsze. Miasto czy wieś? Co wolisz?
Wyspa. Madagaskar jest moim ulubionym miejscem. Nigdy nie przeprowadziłbym się na wiochę. Pamiętajcie.
Co warto twoim zdaniem wybrać? Pieniądze czy sławę?
No i można by było rozmyślać. Jak wybiorę pieniądze, no to za pieniądze można mieć sławę zdobyć. A jeśli mam sławę, to mam i pieniądze. Także to na jedno wychodzi.
Czego brakuje Ci do pełni szczęścia?
To pełny sens. Brakuje mi wszystkiego. Mi brakuje.
Czy wierzysz w istnienie diabła?
No, no i tutaj pytanie skierowane jest do wszystkich, którzy są niewierzący. Ostrzegam was, diabeł istnieje. A szczególnie jeśli się tutaj patrzycie i widzicie mnie, no to patrzcie i zobaczcie, ja jestem samym diabłem. No to uważajcie lepiej.
Widać. Gdzie mieszkają najszczęśliwsi ludzie?
Najszczęśliwsi ludzie mieszkają pod Kauflandem w śmietniku, klapa numer pięć, sektor czwarty.
Czy przyszło Ci kiedyś na myśl przejść na wegetarianizm?
Nie, nie przysło. Będę mięsożerny.
No dobra. Jaka jest Twoja ulubiona scena filmowa?
Moja ulubiona scena filmowa jest taka, jak Jaś Fasola kładzie buta na samochód, a ten odjeżdża i tamten musi gonić go, żeby mu go móc zabrać. I tak się dzieje przez kilka minut.
Czy, daje... Czy dajesz pieniądze żebrakom na ulicy?
No to jest bardzo ciekawe pytanie, no bo ten żebraki moim zdaniem to są bardzo wkurzający ludzie. Gdy ja idę po ulicy, a taki żebrak mnie zaczepi i mówi: ej Julian, masz dwa złote na browara może? Ja mówię do niego: staruchu, odczep się, bo jak ci wyjadę z półobrotu, to nawet Chuck Norris się zdziwi, że ja to potrafię tak przywalić. No to więc nienawidzę ich, to są gnojki.
Gwiżdżesz w miejscach publicznych?
No pewnie, gwiżdżę, a nawet i pierdzę, bez opamiętania.
Jakie kraje do tej pory udało Ci się z- zobaczyć?
No to tak, zwiedziłem Madagaskar, no i też kawałek Kauflandu.
Jak długo może trwać miłość?
Aż nas, aż nas, aż nas nie rozłączy więź małżeńska.
Jak lubisz zaczynać swój dzień?
Mój dzień zaczynam z Belwitą.
Jaka była pierwsza czynność wykonana przez ciebie zaraz po obudzeniu się?
Pierwsza czynność było kopnięcie młota w dupę.
Pijesz ciepłą czy zimną herbatę?
Piję herbatę umiarkowaną.
Jaka jest twoja ulubiona komedia?
Moja ulubiona komedia to jest Świat według Kiepskich.
No dobrze, pytanie były z Aska, to już koniec.
No to pozdrawiam was wszystkich, zapraszam na następny Q and A, no i cześć!
Cześć.